Siema, dwudziestego trzeciego lipca. Jesteśmy na Narwi. Będziemy ganiać okonie na bocznego troka. A jeśli nie, to jakieś grubsze ryby mamy. Wędki też sandaczowe. Próbujemy. Pierwszy rzucik.
I będzie ryba. <laughs> Zobaczymy.
Oby.
Sonda coś pokazywała, teraz stoimy na płyciźnie i jest zero. Na płyciźnie nie ma ryb, tak? Trzeba szukać na dołkach. No to łowimy. Co jest, Piotrek?
Okoń wziął przy, przy pierwszym, tak.
Pierwszy rzut? Pierwszy rzut. No i proszę.
Myślę, że okoń, ale ładnie chodzi.
Szyt... O, ładnie, ładnie. Szytóweczka się gnie.
Podbierak jest na większy też mamy.
Podbierak jest, ale to jest mały okonek na razie. O, nie, nie taki mały. Ładny. Piękny. Ponad dwadzieścia centymetrów, co nie? Pierwszy rzut i pierwszy okoń. Ta ławica tu i stoi.
Ojej.
Pokaż gościa, ładnie. Piękny. Pierwszy rzut, pierwsza ryba. To cieszy, co nie?
Fajnie, fajnie. Łowimy dalej.
Ma taką Coca-Colę, co nie?
Tak.
Pokaż tą gumeczkę. Pięknie, do wody.
Co, Michał? Mhm. Mam numer Michał.
Nie jest, nie jest on wielki, ale głęboko połykają dzisiaj głodne okonie. Dzisiaj okonie żerują. O, jakiś taki dziwny pióropusz trochę.
Mhm.
Pierwszy dwudziestaczek.
Już wyczepiony?
Tak. Linka wypięta. Okonek do wody.
Tego ty? Pięknie. Kolejny garbusek. No, ten Piotrek ładny. Ten Piotrek ładny.
Piotrek ładny?
Okoń, ty to jesteś...
Ale głęboko zassał.
Tak, dokładnie. Kolejne branie Piotrusia. I jest kolejny okonek. Także wyprawa po okonie powoli się udaje. A jest dopiero pół godziny łowienia, co nie, Piotruś? Piękny okoń. Piękny. Jednak coś jeszcze w narwi pływa, co nie?
Ojej, ubany. Są ryby, są. Którzy nie wykłusowali, to jeszcze są. Jeszcze są. Wypychać?
Proszę.
Co tam, Michał? Drugi okoń?
Tak, drugi, ale o.
<laughs> Ale o!
Taki wielki. Nic, dopiero się dzień zaczyna. Kolejna rybka, Piotrka.
Co to będzie? O,
Okoń.
okoń.
Taki stary wymiar. piętnaście centymetrów, może dwadzieścia, może osiemnaście, co nie?
Mhm. Ale głęboko dzisiaj jakoś, kurde.
Już ci daję.
Kolor jest nieważny dzisiaj.
Tak, kolor nieważny, ważna jest praca, co nie? O, malutki osiaczek. Dobra.
I podłóg. Teraz założymy jaśniejszego paproszka, bo jest pogoda taka pochmurna. Zobaczymy jak
Czyli, czyli dzisiaj grane refleksy, co nie?
tak, jak to wpłynie na,
Jaskrawe. Czy to na okonia podziała, tak?
na wiarę. Dobra, próbujemy.
No dobra, machamy.
Machją?
Kolejna rybka. Na pewno okoń.
Gdzie?
Na pewno. Mały, ale waleczny, co?
E.
Piękny okonek.
Jeden wziął kura w brzegach delikatnie.
Dokładnie. Pod łódką. O, taki piętnastaczek.
O jaki cały w tym.
Morce. Szminkę ci zmazał? <laughs> Łowimy. Kolejna rybka. Kolejny okoń, tak Piotrek? Czy nie? Jest okoń. O, taki pod osiemnaście centymetrów. A nawet dwadzieścia, co nie? O. Pokaż go tu ładnie. Ten już się przypiął klasycznie.
A.
Bez, bez problemu. Wypięty za chwilkę do wody.
Lewcio. Nie chcę postawić piórobusza, leniuszek.
A, jest. Piękny.
Dolne płetwy, kurde, gumkę.
Dobra, do wody.
Zobaczymy.
Co tam, Piotruś? Okonek.
Ładna ryba.
Piękny. Pokażę to tu ładnie. Elegancki taki.
Na zieloną.
Na zieloną gumkę. Fajny. Delikatnie się zapiął, co?
Mhm. I co, i do wody.
No. Same maluchy dzisiaj nas atakują. Kolejny niewielki maluszek. Bardzo mizernie biorą i stoją przy samym dnie, co świadczą o tym pijawki. Taki malutki okoń.
Mhm.
Dwie ryby.
Mhm.
Jest okoń i jest okoń. Na dobrą wędkę.
Co ty? Gdzie?
Uuu. Ten ładny.
Twój większy.
No ładny.
O, tak.
Piękny. Mamy godzinę jedenastą trzydzieści. Czas zwijać wędki. Widzieliście kilka okoni, które jeszcze jako tako ostały się w narwi. Coś jeszcze się dzieje. Nie są to duże okonie. Miło spędzony czas przede wszystkim nad wodą. Nie było żadnego szczupaka, nie było żadnego sandacza, chociaż z Piotrkiem żeśmy próbowali. No ale tak bywa. Nie zawsze można złapać to, na co się człowiek nastawia. Dzisiaj trafiły się same okonie na boczny trok. Także tyle. Powoli spływamy. Fajna pogoda. Zaczynamy weekend. Także do następnego. Trzymajcie się.